Znowu śnieg. No i gotowanko. Dzisiaj będzie makaronik z sosem serowym, boczkiem i cebulą, na Breżniewce, na B R S-ie i z mnóstwem takich różnych dziwnych.
Nad butelką.
No. Dobra. A w garnuszku jest jedna duża cebula, trzy małe cebulki dymki, takie od szczypiorku. Szczypiorek będzie tam później dodany. Cztery czy tam pięć pieczarek pokrojonych na ćwiartki. Kawałek słoniny wędzonej wielkości paczki papierosów, no żeby to wszystko miało się na czym smażyć. I konserwa gulasz angielski rolnika. Cebulka posiekana tak w zasadzie dowolnie. Pieczarki pokrojone na mniejsze kawałki, tam ćwiartki czy nie ćwiartki. Dosypałem troszeczkę soli, troszeczkę pieprzu, troszkę suszonego czosnku, bo nie wiem, czy mamy zwykły czosnek. Trochę wędzonego tabasco poszło, gdyż lubimy. No i czekamy, aż to się wszystko poddusi. Później do tego zostanie dosypane, dolane pierw trochę wody, zagotowane, później dosypany makaron kolanka. Makaronik jak się podgotuje, dolejemy śmietany i będzie sosik jak ta lala. A później zobaczymy, prawdopodobnie jeszcze zostanie dodany do tego serek twarożek, ale to już na talerzykach. Wiem, nie wygląda to zachęcająco, ale jest to naprawdę <laughs> bardzo, ale to bardzo smaczne. O dziwo, aż, aż bardzo smaczne. Smacznego. No to jemy. No, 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 no. Am, am, am.
Mm.
A co miałeś powiedzieć?
Bardzo dobre.
I?
I smacznego.
I?
I na zdrowie.
I? No po francusku miałeś powiedzieć.
I nie wiem. A, bon appetit.
No. No.
Rewelacją.
Dobre.